M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Musimy natychmiast rozpocząć trening.
Sala treningowa głównego strach składu. Wstęp składowi B wzbroniony.
Jest wiele miejsc w szkole, w których można trenować. To S M S od Neferki. Obowiązuje zakaz trenowania dla składu B na terenie całej szkoły.
Ale nie trenując nie wygramy.
Jest miejsce, w którym ćwiczę swoje granie. Technicznie nie jest ono na terenie szkoły, jest bardziej pod terenem.
W katakumbach! O, Operetto, rządzisz!
Skupcie się, bo teraz jest wasz moment. Nie zajmujcie się porażkami, zajmijcie się sobą.
Gulio, powinnaś się przebrać. Co? Zna wszystkie układy.
Teraz skok! Jeszcze raz! Musicie przekroczyć własne możliwości. Zupełnie nie wiem, po co ja nadal z wami pracuję. Bo jesteście niesamowite! Jesteście gotowe na mistrzostwa!
Po to trenowałyśmy. Jesteśmy gotowe. Oto przeznaczenie. Spójrzcie, nasi przyjaciele wspierają nas.
Dawajcie, Straszyceum!
Przygotujcie się na zabójczy doping! Zwycięzcy zostaną czempionami potworniarskich mistrzostw! W finale zmierzą się Straszyceum oraz Straszyceum!
Rany, one są dobre.
Dobra, pamiętajcie, lalki, nikt nas nie pokona, jeśli damy z siebie wszystko.
Nie sądziłam, że zajdziesz tak daleko, siostrzyczko.
Nasz układ jest kotastyczny. Powodzenia w przebiciu nas.
Nie doceniałam was, ale to się już więcej nie powtórzy. Mam zabezpieczenie.
Nie ośmielisz się!
Połamania nóżek składzie bez Straszyceum.
O, tak.
Dzięki. Będziecie miały szczęście, jeśli będą to tylko nogi.